A miał być taki banalny i szybki montaż wkładu kominowego do pierwszego przewodu po lewej stronie. Na pierwszy rzut oka duży kanał, taki czternaście na dwadzieścia siedem, to, to rura taka sto trzydzieści do kozuni malutkiej na drewno powinna tam wskoczyć, a tu się okazuje, że kochani, kochani panowie murarze kiedyś jak zwykle psikusa tutaj sprawili i przewęzili ten komin na dwanaście na czternaście. Nie wiem, jakim to wyszło, ale ta rura sto trzydzieści nie chce dalej iść i tak się, szanowni państwo, nie robi, bo najpierw się sprawdza, czy ta rura wejdzie, a jak się nie sprawdza, to później pracy jest cztery razy tyle, co, co ustawa przewiduje i później trzeba tych dziur tyle kuć. Ale bijąc się w pierś, <clears throat> rozkuję jeszcze trochę i wszystko będzie pięknie połączone. Pozdrawiam serdecznie. Nie jest źle, brakuje tylko tyle, więc wystarczy delikatnie teraz to zepchnąć z góry i połączyć szczelnie. I nasz wspaniały kwasoodporny wkład kominowy będzie nadawał się do ewakuacji dymu z malutkiej kozuni na drewno. Nie było, nie było łatwo, ale pięknie się wszystko kielichem do góry i szczelnie połączyło. Można przystępować do zamurowywania otworów. Nawet udało się zamurować. I tutaj z tymi fikuśnymi cegiełkami już tak zostanie. Taka wnęka. A na górze kawałeczek kamienia udało się znaleźć. I za chwilę będzie można podłączyć kozunię i w niej napalić.